Z Ewangelii według świętego Jana. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza, zwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w 5 krużganków. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: Czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny wchodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: Dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im odpowiedział: Ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: Cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: Oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że to uczynił w szabat. Zasadnicze pytanie, które dzisiaj zadaje Jezus człowiekowi uzdrowionemu: nie grzesz więcej, żeby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Kiedy słyszymy te słowa, to z jednej strony mogło w nas się rodzić pytanie, czy może być coś gorszego niż 40 lat zmagania się z chorobą, z cierpieniem, niż 40 lat osamotnienia, ponieważ ten człowiek nie miał innego człowieka, który by mu pomógł dostać się do tej sadzawki w momencie, kiedy nastąpi to poruszenie wody. Czy jest coś gorszego niż samotność? Czy jest coś gorszego niż cierpienie? Jezus pokazuje nam wyraźnie, że tym, co jest gorsze od cierpienia, gorsze od samotności, jest grzech, który może nam się przydarzyć. Z drugiej strony zdajemy sobie sprawę z tego, że nikt z nas nie jest wolny od grzechu. Jesteśmy grzesznikami. Bardzo często odchodzimy od Bożych przykazań, mimo że tak często próbujemy na własną rękę, w własnych siłach wytrwać w tej wierności Panu Bogu, wytrwać przy Jezusie. Jednak ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że ta wierność Bożym przykazaniom, ta wierność Bożemu Słowu będzie możliwa wtedy, kiedy my zaufamy Jezusowi.
Bo ten człowiek mógł nie zaufać, mógł nie uwierzyć w to, że Jezus naprawdę chce go uzdrowić. Mógł uciec od Jezusa, który zadał mu dziwne pytanie, czy chcesz być zdrowym. No jak nie mógłby chcieć być zdrowym, skoro leży przy tej sadzawce, skoro próbuje o własnych siłach dostać się do tej sadzawki, kiedy nastąpi poruszenie wody, skoro od prawdopodobnie 40 lat ciągle próbuje i to mu się nie udaje, więc to ciągle pokazuje, że on naprawdę pragnie być zdrowym. Ale gwarantem tego zdrowia nie jest sadzawka, nie jest wejście do tej sadzawki, nie jest drugi człowiek, który by wprowadził do tej sadzawki, ale gwarantem uzdrowienia jest osoba Jezusa Chrystusa. Zatem jeżeli odkrywamy w sobie też, że jesteśmy chorzy, chorujemy na grzech, chorujemy na brak wierności Jezusowej Ewangelii, Jezusowym przykazaniom, to gwarantem tego, że będziemy uzdrowieni, będziemy cieszyć się tym zdrowiem wiecznie jest to, że będziemy trzymać się Jezusa, że zaufamy Jego Słowu. Druga rzecz, która płynie z tej Ewangelii, to jest ta końcówka, bo ten cud, którego dokonał Jezus, to uzdrowienie człowieka od 40 lat, niemal od 40 lat cierpiącego na swoją chorobę, sparaliżowanego, jest powodem, że Jezus jest jeszcze bardziej prześladowany przez faryzeuszy. Dzieje się to dlatego, że ten człowiek uzdrowiony donosi faryzeuszom o tym, że to Jezus go uzdrowił. Czy on chciał, aby Jezus był prześladowany? Prawdopodobnie nie. Jednak jego intencją było to, żeby faryzeusze uwierzyli Jezusowi, zobaczyli, że jest kimś wielkim, jest cudotwórcą, jest może prorokiem, a może nawet chciał, żeby uwierzyli w Niego, że jest prawdziwym Mesjaszem posłanym od Pana Boga. Jednak to zacietrzewienie faryzeuszów, to skupienie się na tym, że tego dnia był szabat, tego dnia było święto i nie wolno ci nieść swojego łoża, sprawia, że nie są w stanie zobaczyć, nie są w stanie zobaczyć tego, kim tak naprawdę jest Jezus. Często w naszym życiu będzie tak, że kiedy skupimy się tylko i wyłącznie na przestrzeganiu przykazań, to miniemy się z Panem Bogiem, który do nas przychodzi, który czasem próbuje złamać nasze stereotypowe myślenie, tylko po to, żeby nas przekonać o swojej wielkiej miłości, że On jest kimś większym niż przykazania, niż prawo, że On jest tym, który w sposób doskonały te przykazania i prawa realizuje. A więc miejmy szeroko oczy otwarte. Jezus przychodzi do nas w momencie, w godzinie, w której byśmy się tego najmniej spodziewali. Czasem może przychodzi do nas wtedy, kiedy po ludzku nie może do nas przyjść, bo coś by go ograniczało, jakieś prawo czy jakieś zwyczaje. On przychodzi, jednak trzeba nam mieć takie wyczulone oczy wiary, aby spotkać tego Pana Jezusa, aby Go rozpoznać przychodzącego, działającego w naszym życiu, żywego, który pragnie nas uzdrawiać, pragnie nas obdarzać prawdziwym szczęściem.